Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie siada w kole szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana. Nad Jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego nie więdną. Co uczyni, pomyślnie wypada. Nie tak występni, nie tak są jak plewa, którą wiatr rozmiata, toteż występni nie ostoją się na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Bo Pan uznaje drogę sprawiedliwych, a droga występnych zaginie.